Hejeczka, moi drodzy, witam Was na naszym kanale i to jest ogólnie pierwszy odcinek w ogóle całej tej historii naszej rodzinki. Jestem Gabi i mam 27 lat. To jest Max, co ma 28 lat. To jest Nadia, co ma 13 lat, a to jest Nela, co ma 3 latka. Hejka! A tu jest Leoś, co ma też 3 latka. Hej! I ogólnie bardzo się cieszę i Wam troszkę może tutaj pokażę tego partera. Powiem Wam jedną rzecz. Będziemy mieli nowe mieszkanie. W sensie no dom. Też mieszkamy 2 lata. Jakby coś, to ten słup to jest jako drzwi. Jak się da klucze, to jest zamknięte. Tutaj mamy jakieś rzeczy w windzie. Nie wnikajcie. Mamy klucze. Pokażę Wam. Tutaj mamy kurtki, tutaj mamy ten transporter, bo mamy dużo zwierzątek. To prawda. No. Tutaj mamy wózek dla Leosia, bo jest mały. Tutaj jakaś taka, no nie wiem, jak to się nazywa, walizeczka. Idziemy na to. Tutaj mamy też do siedzenia, jest oczywiście bałagan jak zawsze. Tutaj można jechać wózkiem, tutaj można iść schodami, tak jak robię. Tutaj mamy schowane rzeczy, ogólnie ten krem i ta piłka to jest schowane przed deszczem. Można się wspinać, tutaj też. Schować się można za tym. O, jest. Tu jest łódka, którą można płynąć po Bałtyku. Tutaj mamy leżaczki, ognicho, grill. I teraz pokażę Wam tamtą część. Ogólnie dobra, teraz nie wychodzę. Otwieramy tutaj. Znowu jest bałagan. Tutaj mamy ukryte w ogóle klucze. O Jezus. Trzeba oczywiście zakluczyć. Nie. No tak to ogólnie wygląda. Pa, pa.